Patrz.
Nie, nie patrzę, nie będę patrzył.
To patrz.
<laughs> Patrz klipa.
Jeden.
Dobra, oglądam.
A, Szejkuś, a mam pokazać te dwa K, co zrobiłeś na sajcie, czy nie?
Ja, ja pokażę. <laughs> Ja po, będę lepszy. O, to patrz teraz tapa.
O kurde, ale tap!
No ładny był, nie? A to to jest, patrz.
Nie to! O, widzisz, Mixel?
No tutaj dałem, tak?
Od razu S napisał, to jest to, co się mówiłem, widziałeś?
To, to, a, że ja tak robię?
No, mówiłem Mixelowi, że zrobiłem dzisiaj zrobiłem tak samo jak ty, zrobiłem typa i napisałem S i mówiłem, że tak Szejkuś robi.
No ja zabijam i instant piszę S.
S.
I krótko, nie za nami.
Dobra, gramy. Ale Szejkuś mianuje, mianowicie chcę pokazać Mixelowi te klipy, które teraz.
A tu chciałem killa. A, i oto patrz, oto, ja mu pokażę tego klipa, tego z tym. Dobra, i teraz klipik z Ghosta. To nie, to nie to. Wait, to to było chyba ten ostatni mój. A nie, oj, to, to też było ładne, pa. Ja miałem iść z nimi dwa na jeden.
Idziemy z nim dwa na dwa.
I pa, i patera. Ja się domyśliłem, że on jest do prawej i pa, walę mu takiego skana. I skacze na łeb i leży. I jeszcze S na czacie od razu.
Dobra, gramy, Szejkuś, bo ja czat muszę mieć, a nie twoje streamy.
No ja chcę pokazać tego klipa. Ja chcę tego klipa pokazać. O to, o tak, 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 patrz, patrz.
Dobra, dobra, no to gramy.
Gramy.
Patrz Mixel.
Jezu, Szejkuś, ogarnij.
Patrz Mixel. Ale to jest to z tymi dwoma killami z Ghosta.
Ej, wiesz, wiesz, Szejkuś, kto wbił na, na ten? Na e, czata?
No.
Wiertara.
Serio?
Tak.
E, dajcie i kod dajcie.
E, to Mixel hostuje.
Czekajcie, bo jeszcze nie, jeszcze nie stworzyłem.
A dobra, no to patrz tego klipa.
No Jezu!
Patrz te dwa, ale to są te dwa kile.
Boże!
Te wylewowe, to co wiesz.
Jezu.
Takie boskie. Patrzycie, chłopaki?
E, nie, bo tworzę grupę na Phasmophobii.
To jak stworzysz, to zobacz.
No Szejkuś, Boże święty.
<clears throat> Bo XENOO to widział.
A ja mu pokazywałem to, to jest to, co ja to mu dzisiaj pokazywałem.
No ale... Właśnie, to co ja walnąłem takiego spraya w tą Reynę?
Tak. Tak, to dzisiaj mu pokazywałem.
Nie, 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 nie.
O, i pyk, Rej. <laughs> Reyna tutaj nietrafione. Nie, nieudane.
Dobra, streamek rozpoczęty.
No u mnie też już streamek rozpoczęty.
A na drugim rozpoczęciu. Yy, koda dajcie.
Mm.
Rychucich.
Ej, czy, ej, jeszcze mopa nie ma.
Trzymajcie.
Jeszcze mopa nie ma, Mixel.
Nie mam opa i raczej nie wbiję może. Nie wiem, tak mi się...
Spać poszedł.
Mam tak... Spać.
Dobra.
No, wiadomo.
Mm. Ja daję, dobra, gramy Tanglewooda, daję goto, Mixel. Nie zmieniaj, dodaj item i dawajcie goto i ja idę szybko.
Dobra.
Będzie się tu dziać. Taka namalowana.
Wiecie, goto.
Dałem go to. Czemu Nightmare? Czemu nie Insanity?
Poczekaj, zagrajmy tak bezpiecznie trochę, bo ja się totalnie spuka...
A, koszmar, dobra.
totalnie się spukałem i nie mam trochę, nie mam pieniędzy.
A, i żeby była pewność na wygraną.
Więc...
I to są dwa dowody, tak?
Tak, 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 tak. Tak.
Okej. A czemu wy tymi samymi skinami gracie? Niech XENOO zmieni zaraz, okej? Bo ja chyba nie będę wiedział, kto jest kim. Bo ten skin jest typowo twój, ten, w którym ja gram, ta babeczka ciorna jest moja, a XENOO, XENOO to był ten taki w kurteczce takiej brązowej, nie?
No albo z tymi kręconymi włosami, nie?
No tamto.
Nie wiem, ja, ja lubię takim łysolkiem grać.
Serio. Hm, Koło.
Łysolkiem i jeszcze, bo on pochodzi <clears throat> z pięknego kontynentu.
Mhm. Mogę powiedzieć jakiego?
Mm.
Czy będzie kłopot?
Chyba tak. Nie wiem, chyba Phasmophobia nie, znaczy YouTube nie ma nic do tego. Siema mob.
Yy, kocham.
<clears throat>
Lusterko. Jest to przedpokój obok kuchni.
Czemu Fortnite nie ma? Mm, bo nie ma.
Będzie.
Trzeba rangę wbijać w Phasmophobii, żeby, żeby tier drugi był.
Mixel? Jest przerąbane.
Znaczy w Prestige drugi. Co jest?
Mój brat jest i teraz zaraz będzie, stary. To, co ci opowiadałem.
I co będzie?
Ej, chłopaki, mam dobre wieści. Możecie wykreślić mimika.
Serio? A wiesz, że... A co my gramy Insanity?
Nie, Nightmare.
Czemu?
Bo totalnie się spukałem i po prostu chcę mieć taką stuprocentową pewność, że wygramy tą grę.
A nie masz?
Jak coś przedpokój
Co nie mam?
sto procent...
obok kuchni.
Nie masz stuprocentowej pewności, czy wygramy?
Eee...
No właśnie.
<clears throat> Muszę mieć choć... No nie, że nie mam, ale...
Jest salon, to jest salon, to jest salon.
A no to wcześniej był w przedpokoju tu. No ale to, to tak czy siak to wiecie, nie?
To, to nie Gorio.
No to nie Gorio i Banshee też nie.
Jakby temperatura tu i tu jest taka sama.
No bo on tu był wcześniej.
Czemu Banshee też nie?
No bo Banshee nie może zmienić.
Jak nie może zmienić?
Nie, Banshee nie zmienia pokoju. Serio.
Zmienia, wszyscy, tylko Gorio nie może.
Nie. Nie. Nie, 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 nie.
Dobra, już czytam.
Czytaj. Ale Banshee też nie, naprawdę. Ej, wyłącz światło mi, okej?
Dobra.
Coś, bo...
Hasmo. Jak będzie prawda, to się, to się jeszcze uczę w to grać, tak.
Um, miał, miał być mob, słuchaj, Fortnite albo Phasmophobia. Mia I tak, miał być Fortnite.
Odejdź, XENOO, odsuń się.
Miał być Fortnite po południu, ale nie zrobiłem tego streama z Fortnite'a, no bo niestety nie mogłem.
Podejdź. Podejdź do mnie, XENOO.
No ale ja wyszedłem z tego pokoju.
Ale podejdź do mnie.
Aha.
I dlatego też tego stream- streamka nie zrobiłem.
No i dupa nie gada, frajer.
Wiesz, mob? Więc sorry, e, sorry.
Próg polowania, no nie ma nic takiego, że nie zmienia. Jest zachowania, podczas y, polowania będzie iść tylko za swoim celem, będzie wędrować do swojego celu bez zostawienia M F dwa, podczas spróbuje przywędrować do swojego celu i preferuje ghost eventy związane ze śpiewaniem. I tylko tutaj jest, y, czekaj, Banshee krzyczy przez mikrofon paraboliczny, yy, cel traci piętnaście procent zdrowia psychicznego, jeśli dotknie ducha podczas śpiewającego eventu. No i nie ma nic takiego, że zmienia, nie zmienia.
Ja gdzieś słyszałem, nie wiem nawet tylko, ale gdzieś słyszałem, że właśnie Banshee nie może. Minus zero dwa mroźna. No i tak Banshee wydupia to luzik.
Nie! Czemu?
No bo mroźne. Freezing.
A, zero zero, no. Minus zero dwa.
No, no minus zero dwa mówiłem przecież.
Aha, Jezu, ja nie wiem, czemu ja zawsze rozumiem zero dwa na przykład.
Nie, powiedziałem minus zero dwa.
Ja ci wierzę, tylko ja nie wiem, zawsze rozumiem zero dwa. Nigdy nie, nie słyszę tego minus. Chodźcie, zrobimy ten... A nie, no dobra, mraka.
No.
Bez U V.
Więc mob może będzie jutro fo- Fortnite, ale nie obiecuję.
Hej, XENOO, jestem u XENOO na live, no way. Siema mop, siema mop.
Nie no, mob teraz do ciebie poszedł? Nie no, skamer.
Tak. Scammer get scammed. Ustawiłem sobie bardzo małe opóźnienie w końcu, bo mnie to zdenerwowało.
Nie no, oczywiście mob, nie mam nic do ciebie. Ja przepraszam, taki trochę niemiły jestem, wybacz.
E, może być to Gori. A nie, nie może być Gori. Zapomniałem.
Nie no, może być, to gramy obęd, to mamy tylko jeden dowód. Mamy na razie.
Nie, to jest.
Kosz,
Ale...
Aha, nie może być gorsze, dobra, dobra, no właśnie, no koszmar, my bad.
koszmar to jest. No, następną zagramy obłęd, tylko po prostu, żebym zdobył więcej kasy.
Nie, po prostu już się tak przyzwyczaiłem, bo ja nigdy nie gram po prostu koszmara. Ale po prostu koszmar nie oddaję. Nie chcę, a ty nie będziesz robił na razie prestiżu, nie?
Może tego Spiryta jest.
Czy ty będziesz robił prestiż?
Ja muszę sobie tą grę podgłosić. Discorda ściszyć i grę podgłosić. No ale nie gadam.
To robimy Mixel Perfecta, co ja?
No, trzeba, trzeba, żeby było kaski więcej.
Mhm, o, no dlatego o tym mówię.
Kurde, no. Nie daję tego drugiego dowodu.
No właśnie tak fest. Może orby będą, chodźcie sprawdźmy.
Ja patrzyłem orby właśnie wcześniej.
Sprawdźcie orby jeszcze raz, no.
Gdzieś tu kamera leżała.
Ale spra- sprawdźcie tak dla pewności.
W ogóle jak ja zaczynałem w tą grę grać, co nie, to ja orby sprawdzałem aparatem.
Nie no, nie ma orbików.
Yy, wiesz co? Dzisiaj Matix tak opowiedział, że nie ma orbów, sprawdziłem, były orby, tak trzy razy z rzędu było. Chyba, albo dwa.
Nie, ale nie ma orbów. W sensie jakby jest śnieg, ale no nie da się śniegu z orbami pomylić.
Ej, wiesz co mi, wiesz co mi napisał ten mop?
Nie ma orbów.
Co?
Będę ci tylko ciebie oglądać.
<laughs> Mop! Dobra.
Nie, przecież napisał, będę tylko Cyby Marsie oglądać. A na razie, dobra.
Nie no, przecież mop ma y, jakby własną wolę, nie? Przecież może oglądać kogo chce.
Ej, taki shade, bo nie daje w ogóle dowodów, może zostawmy książkę i wyjdźmy stąd, bo oni han...
Ja, ja to rozumiem.
Ej, no bez kitu, wyjdźmy.
To jest shade.
Ej, i kamerę jeszcze położę, tak żeby z busa patrzeć na nią. Czekaj. O!
Nie, a nie, patrz, a nie lepiej by było taką o kamerę, tak? Zobacz.
Ale jest dobrze.
W garażu alarm włączył.
Nie, ale daj, daj tu, daj to.
Albo poczekaj. Albo tu.
I nie, zostaw. No ale nie zobaczymy, jak będzie pisał.
No zobaczymy.
Bo to, a jak będzie o tako na ziemi, to zobaczymy wszystko.
No serio będzie widział podpisanie. Da, tu będzie im the best.
No dobra, może być. Dobra, to chodźmy do busa.
Bo w ogóle nie huntuje.
E, wiecie chyba... No to...
No.
Mixel, chodź do busa.
Chodź.
Dobra.
Ja będę w kamerę patrzeć.
Mm, czy, Mob się pyta, czy Mixel grasz w Minecrafta dalej.
E, czy ja gram w Minecrafta?
Tak.
E, na chwilę obecną nie gram, ale po nowym roku chciałbym...
No nie, ten napis obstrany nam zasłania.
No właśnie. Dobra, idę przestawię książkę, wiesz?
E, Po, now...
E, prze, nie, przestaw kamerę może na dół z powrotem.
Albo książkę po prostu.
po nowym roku bym chciał znowu streamować Minecrafta.
No, przestaw tak na ten.
Jakiś survivalek czy coś takiego bym, bym chciał znowu zrobić.
Widać?
Widać, ale nie widać pisma, bliżej nas, bliżej nas.
Albo tak?
Nie, w tym samym miejscu, ale bliżej nas.
A nie tak? Patrz, nie widać?
Korki? Nie.
Nie oni, nie oni.
A nie jest teraz może czasem w garażu? Bo tam włączył ten alarm aut.
Ale oddech dalej ma tam.
W garażu...
Ale tu dalej jest ujemna. A nie!
W garażu też...
Rośnie, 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 rośnie.
W garażu też była e, niska. Tam dwa stopnie było w garażu.
No, w garażu jest dwa stopnie. A tam jest chyba zero.
Robimy hunta, ofamy korki, sprawdzamy drzewo.
Tu jest zero cztery. Ej, takie twinsy, że jeden twins jest tu, a drugi tam. <laughs>
Trochę tak.
Nie no, nie wiem, czy to tak działa.
Jakby to tak działało.
E, rusza tu, tu- tutaj szafkami w garażu. Nie wiem, dziwne.
To do ciebie z I M F-em.
Ale tu jest i dwa stopnie są. Dwa, trzy, zwiększa się powoli.
Takie twinsy może?
Tu jest I M F dwa.
A tu czternaście.
A Mixel, bo pamiętasz, co ty mówiłeś, że Banshee działa tak, że jak wykryje yy, na przykład ten motion sensor, co nie?
A nie, jeden, siedem. zero, osiem, zero, jeden.
To wtedy nie wykrywa E M F-a.
No.
Wtedy została bez E M F-a.
E, wiem, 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 bo już to sprawdzaliśmy e, kiedyś tam i to faktycznie okazało się, że nie ma I M F-a.
A, to nie wiedziałem. A no, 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 chyba tak. O minus zero dziewięć.
Dobra, czekaj, może pogadam z nim, spróbuję.
Idę ci tam dolce dać pierw.
Wiesz co, to jest taki shade'ik, wiesz?
Dobra.
To dosyć dam. To takie będą git? Takie?
Ale... Docy by oddały, docy by oddały.
No jest.
Jakby były docy, to by tak oddało. To by wtedy był Yurei.
Przy...
No.
Siema Xflash, siema Majster, co tam u ciebie? Co tam u ciebie, Xflash? Dawaj znaka.
Wiecie co? To nie demon na pewno.
No.
No to by już raczej, nie?
No na sto procent, no.
Nie, demon akurat nie huntuje w ogóle.
Dobra! Ej, wydupiamy korki i jeszcze zrobimy hunta.
Po co korki?
No, żeby zobaczyć coś z huntu.
Ale po prostu jak będzie tutaj szybki, a tam będzie wolny, to wtedy wiemy, że to jest Hantu.
Mm, niekoniecznie może być to Jinn.
No ale to będzie duża prędkość, że tam będzie zajebiście szybki, a tu będzie w ogóle wolny.
Nie, ale szczerze korki bardziej oddadzą pod huntu.
Nie, nie oddadzą bardziej.
Wiesz, Xflash, nie wiem, czy dzisiaj w F N A będę grał. Może byśmy spróbowali jakoś, może jutro. Bo wiem, że tam ci pisałem, że dzisiaj wieczorem będę grał, ale nie wiem, czy będę grać. To jest takie niepewne.
Zróbmy test na poltergeista. Tak jak z Matixem dzisiaj.
To nie może być polter.
Kłamiesz, może być.
Ja widziałem gościa, który za pomocą o tej skrzyneczki na chleb.
To jest Shade!
Proszę,
To jest Shade! To jest Shade, guys.
Nie zdziwiłbym się. Fajnie jakby pismo dała.
fajnie. Fajnie jakby cokolwiek dał.
Taki M F pięć jakby był to Shade sto pro.
Minus cztery.
Dobra, idę po Hunt and Mirrora i dawajcie, idziemy, robimy Hunta. Nie będziemy jak pipki.
To jest krucyfiks.
Chodźcie. Patrzcie. To nie Hantu?
Tu. To nie Revenant.
Nie, to nie Revenant. To nie Jinn.
To nie Moroi.
To nie Moroi. To nie Jinn, to nie jest sto procent Jinn. To jest... To na pewno też...
To nie Jinn. To nie Moroi.
Gdzie ty jesteś też jakoś?
Ja poszedłem stąd.
Aha. To jest Shade! To jest Shade!
No. Fake.
To nie Hantu na pewno właśnie, to nie Twin, nie, Twinsy mogą być jeszcze.
Mogą być. To na pewno nie Rewe, na pewno nie Demon, na pewno nie Hunter.
Mi został tylko Yurei, Shade, y, Shade, Yurei, Onryo, Twins. To jest na Onryo.
No, mi też. No, to idziemy po świeczki.
Tak samo.
To jest na Onryo. Mam trzy świeczki. Ma ktoś kadzidło?
No i jedno, rzuciłem w środku jedno.
A, no to ja mam właśnie zero. Ej, tak krótko Hunted ten. Cursed Hunt trwał w ogóle. Zauważyliście?
Mhm.
Dobra, robimy próbę ognia, czy po prostu próbę?
Mhm.
Próba ognia to jest yy, yy, z krótkiem, a po prostu próba to jest, że świeczki, czy zgasi to Onryo. Próba ognia zróbmy.
Mixel kiedy Zort? Powiem ci, to jest bardzo dobre pytanie, no. Znaczy...
Minus sześć i pół. No to nieźle.
Mm,
I to jest Shade. To jest Shade. Wychodź, wy, wyjdźmy. Tutaj pójdźmy. Jak teraz Hunter, to jest Shade.
teoretycznie miał być dzisiaj, lecz jakoś...
Ale po co?
Że jakoś wyszło, że nie ma, nie?
Mixel, y, czy w ogóle Pedri się do mnie dobija i się pyta, czy, ty będzie, czy będę mógł z tobą w Minecrafta zagrać. Raz.
Jaki Teddy?
Pedri.
A, Pedri.
A co wy na Minecrafcie gracie?
Nic, ja nie gram. To jest Shade.
To nie Onryo.
To jest Shade.
Dawajcie Shade'a.
Coś mi się tak wydaje.
No nie, Onryo.
Chodźmy z Shade'em.
Tylko ani E M F piąt.
Zadankę by się jeszcze przydało porobić.
No bo na Shade to będzie łatwo.
No a Shade kryje dowody.
Nie. On jest po prostu, po prostu jest nieśmiały i ci nie da dowodu, jak jesteś w jego pokoju.
Trochę.
Mob po nowym roku będę survivala robił. Po nowym roku będzie survival.
Na Minecrafcie?
Tak.
Ale solo czy z kimś?
Ja pewnie jak co roku robię. Pewnie będzie, to, to będzie pewnie serwer. Pożyją tydzień i tyle było z Minecrafta i potem zaś wrócę na Fortnite'a. Tak to będzie wyglądać.
Fotokamera, motion sensor blokowałem.
Już piąty level masz jak?
No w wielu mecz, nie?
Nice.
Ej, może na Evidence zagramy.
No ewidencje są mega pod hajs.
Pod Expa też.
No. Jeżeli chcecie.
No. To jak robimy obłęd?
Dobra, Insanity, no. Insanity.
Dobra.
Anglewood. Fajnie by było Headgeara trójkę.
Ej, ładny jest ten Prestige trzy Bundle, nie?
Mob, tak, tak, jak najbardziej.
E, Mixel.
Co tam?
Ładny jest ten, e, według mnie, ten e, jakby Prestige trzy e, batch.
Tak, jak najbardziej, mega mi się podoba.
A teraz będzie miał drugi tier, drugi jakby, nie?
No, mam nadzieję, że się do końca roku uda to wbić.
Pewnie, że się uda, jak będziesz grał.
Drugi tier, ja może też wbiję drugiego tier, w sensie tam drugi prestiż.
Drugi tier wbijesz, no.
No, jeżeli nie wbijacie drugiego tiera,
Ale nie, akurat też chciałem powiedzieć drugi tier, że będziesz Mixel wbijał.
to jest pięć cztery, trochę mniej niż... Nie, dobra, jednak nie. A jaki item?
Mm.
Może tablica?
Nie, przecież Insanity gramy.
Okej.
To będzie chyba tam, no. Tutaj była aktywność.
A teraz sprawdził? W garażu kość.
Tak, to jest ten pokój. Bo nawet jest ten oddech tutaj. Jaka jest tu temperatura?
No.
Dwa, trzy.
Okej.
I możemy wykreślić mimika.
Czemu?
No bo nie ma orbów.
No, jeszcze tak szybko orbów nie patrz, wiesz?
Nie, nie, nie. Mimik. Jeżeli nie ma orbów, to to nie mimik. Mimik musi mieć.
No, niemożliwe, serio?
No.
Ej, nie wiedziałem.
Serio?
Mhm.
A kiedyś też tak miałem, że w ogóle po chwili mi się dopiero orby
Prawda.
No właśnie, bo orby się tak zazwyczaj na początku nie pokazują.
pokazały.
Ale te mimikowskie raczej powinny być.
Nie ma czegoś takiego jak orby, mam mimikowskie.
<laughs> Mimikowskie.
No. Wiesz, o co chodzi.
No wiem, wiem.
Specjalne orby.
Tak jak my jesteśmy specjalni.
No takie... Takie właśnie mimikowskie. Wydupił tu książką! Mi rzucił. Daj E M F.
Piątka.
Piątka.
No i mamy tyle, panowie.
Ale jestem mądry z tym E M F-em.
O, to trzymasz.
Słuchaj, Mixel, nie wiem, kiedy będzie ten Zord.
Mamy Obakę, bo Obakę ma wymuszony ultra.
Nie Obakę na pewno, nie Goryo.
Zobaczę, zobaczę w ogóle na YouTube, co to jest.
Yy, no, Goryo też nie. No, Shade też nie, bo ruszał, jak byłem u niego w pokoju.
Mm, zostawmy tego slajda.
Nie, yy, ruszył, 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 ruszył.
E, Mixel.
Nie miałem E M F-a.
Mixel, opowiem jeszcze jakiegoś, jakiego my mieliśmy kiedyś Spirita. Albo Shade'a, nie pamiętam. Jak to był Obakę, Hantu i Re- Revenantem jednocześnie.
No to m-, moja głucha Mara?
No to my mieliśmy takiego Spirita z Mixelem, że normalnie zmienił w ogóle swoją postać.
Miałem. Ja miałem głuchą Marę.
Jakie duchy wykreśliliście?
E, Obake i Goryo.
Dobra, to na chwilę obecną to ja też.
Goryo i Obake.
Okej.
Yy, zaraz sprawdzimy Spiryta na Hancie i w Wright Soli.
To jest oni! To jest oni albo Twins.
Gdzie jest, gdzie jest on?
To jest y, Cinisy.
A, no to trochę.
Ej, on spalił kruca, a nie podeptał so... Podeptał.
Podepto.
Taki żarcik sportowy.
To jest, to jest, wiecie co to jest? To jest oni albo The Twins.
Ej, zdjęcie.
To jest, to są Twinsy!
No raczej.
Ja lubię tego Ghost Eventa, fajny Ghost Evencik.
To jest oni! To jest oni albo Twins.
A słuchajcie panowie, skąd taka pewność?
Bo co dwie sekundy jest Ghost Event dosłownie.
No to real akurat.
No.
Idziemy, Hunta.
No to chodźcie Hunta zróbmy.
By była krótka.
To jest tak, Spirit to trzeba będzie spalić, ale to raczej nie on. No ten Shade też nie przecież. Bo schuntował teraz, jak byliśmy.
Cio?
To nie Myling.
To jest Twins. I'm here. I'm here, dude.
Nie, taki on jest wolny, taki on jest wolny.
No to jest Twins. Dobra, idzie, idzie.
Chodź tu, no wolniejszy.
I come here. To jest wolniejszy Twins.
Ja mu pstryknę.
To nie oni, to jest Twins.
Chyba foto. Aha, a da się podczas hunta zdjęcie cyknąć?
Spaliłem, jak skończył się hunt. No tak.
No to chłopie cykłem mu ją znikł.
No za daleko.
Nie no, byłem, patrz, on był tutaj, ja mu tak cyknąłem zdjęcie.
Nie rozcyknęliśmy gdzieś stąd, stary, dosłownie. Albo st- o tutaj.
Ale ja, ja tu nie stałem, mordo.
Tutaj ostałeś.
No ja stałem tutaj, a on był tutaj.
Siema, zesrałeś się.
To jest za
No we...
No żartuję przecież, no.
daleko?
Opa, ty w ogóle masz Minecrafta?
Żartujesz. No od razu dostaniesz lajków więcej.
Może też takie pytanie.
Głupi brat przyszedł. Ała, o Jezu, on mnie bije, to jest przemoc domowa, dzwońcie na policję!
Geju!
Jeszcze, jeszcze hom homofob.
No debilu!
Homofob przemocowiec.
Później Sons of the Foresta?
Dobra, bez, bez sensu
Ja powiedz jak dwie mocne.
Ej, ty jesteś taki mądry.
zrobiłem zdjęcie, wywalcie jedno.
Musisz teraz grać, czy możesz przestać? Bo ci chciałem ten
Mogę zaraz.
Okej.
monitor zmierzyć. Dobra, słuchajcie, tam dzieci oglądające, będę go bił, bo trzeba się zemścić.
Ja dałem ten okejkę.
O, cyce!
Ceno.
I wykręcamy suty!
Tam zwaliłem jedno zdjęcie, to...
Wykręcamy suty! To cały czas mnie słychać, tak?
Tak!
Jestem gwiazdą już? Już jestem na YouTubie?
Ja, ja dałem, ja dałem już.
Dobra, skończę streama przez ciebie.
Ona chyba zjebie.
<laughs>
Nie, no Kuba, weź, weź się ogarnij.
Jakieś twoje ziomki tylko oglądają, nie?
Mm, no chyba.
O, naprawili ten śnieg, że po tym
Co za gra? To Phasmophobia czy
He?
śniegu nie wolno
coś?
To jest ta fasmofobia, no.
chodzić.
Okej, dobra.
Ciekawe.
Dobra, y... Tak. Oła.
Idzie, idziemy później na Sons, tak samo?
No, mnie też udo boli.
Tak, tak gdzieś wieczorem?
Oła! Mnie to bolało. Nie!
Nie, nie, ile ci ten, bo chciałem ci tylko zmierzyć ten monitor, żeby powiesić.
Dobra, już, poczekaj.
O co tu chodzi, nie?
Zmierzyć temperaturę.
Dobra.
Jakiś taki horror, nie?
To są albo Twinsy. Wraith to nie jest. Myling nie.
To weź tego na Hunta jeszcze raz.
Rail nie.
Jinn nie. Ej, dobra, Jinna trzeba sprawdzić. Bo to może być Jinn, bo nie, nie skupiłem się trochę. Ale nie, to raczej Jinn nie, bo za wolny. Poczytujmy.
Eee, usunąłeś zdjęcie XENOO? Tam usuń.
Aha.
To jest jedno. Eee, w garażu jest kość. O to ja sobie zrobię zdjęcie.
Poczytujmy sobie. To nie Jinn, to nie jest Jinn. Yy, to jest, nie jest raczej Shade.
Regulować.
To nie był Oni.
No to nie jest Shade, bo byliśmy u niego w pokoju i on
Dobra, to są Twinsy, idziemy. To są Twinsy.
Coś mi się tak wydaje. No ale długo nie huntuje teraz. To mógłby być Spirit, ale trochę za wolny na Spirita.
Masz dziurę w skarpecie. Palec się zostało.
Po...
Dokładnie, mop. Słuchaj, mop.
Kuba, mam wspomnieć o twoich skarpetkach z wentylacją?
Będziesz głosował na Sylwestrze.
No nie mam. To się reguluje jakoś? Nie.
No nie wiem.
Huntuje.
Antuję was.
No już nie pamiętam tego.
Wiem, ja jestem.
Nie, mnie nie.
A.
Dobra, mop, nie, nie słyszałeś tego nic, tak? To taki jeden e, kolega specjalny wszedł do pokoju.
Inna prędkość to jest Twins.
I wiesz, e, no chory na głowę jest, tak?
Powtórz to. No powtórz to. Kto?
Żartuję.
Może twój kochany brat. No powtórz.
Mój kochaniutki brat wszedł.
Najlepszy na świecie brat.
No
No głośno, głośno powiedz. Kto? Kto wszedł do pokoju?
Chyba ty.
<laughs>
Kto wszedł do pokoju?
Taki miły brat. Ała! Mixel, dzwoń po karetkę.
Nie no, jesteś w bezpiecznych rękach.
No dobra, to ci muszę taki sam uchwyt kupić, tylko na jakimś takim wysięgu bardziej większym, żeby tak...
Jestem w bezpiecznych rękach. Ale ja bym chciał, żeby on był tutaj i tutaj był właśnie, tak, o, tutaj.
E, chodź. Twins.
Tak o chcę, żeby był.
No.
Tak o, tak mniej więcej.
No. No.
No to trzeba tak z tym uchwytem trochę się zrobić.
E, macie Twinsa zaznaczonego?
No tak, to są twinsy. Jak to nie są twinsy, to walę magika.
Ale inną prędkość miał teraz, jak go ten.
No czy to są twinsy?
Nie, to chyba... Chyba, chyba trzeba byłoby chyba teleskopowy kupić, tak mi się wydaje, ale tak patrzę.
No spoko.
Podwójny i żeby oba były na ramieniu teleskopowym wtedy.
No niemożliwe. O, mar parabolika odblokowałem.
I zrób przerwę.
Dobra, ja muszę na chwilę przerwę zrobić, bo biją mnie.
Nie, nie.
E, proponuję Mixel pójść na No Evidence.
Oła! Dobra, to wygrajcie Z W i ja zaraz ten, bo to jest to.
Dawaj Mixel No Evidence.
To Z W. Nie, bo to jest akurat coś takiego.
Mm, tylko, że